Wysyłanie wiadomości e-mail. Aby odbierać i wysyłać wiadomości e-mail, musisz posiadać odpowiednio skonfigurowane konta poczty e-mail w telefonie. Aby to zrobić, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja poczty e-mail w zakładce Konfiguracja. Dotknij ikonę Poczta znajdującą się na ekranie głównym aplikacji. Aby utworzyć nową wiadomość e-mail, dotknij przycisk Plus. W polu tekstowym Do wpisz adres e-mail odbiorcy. W polu tekstowym Temat wpisz temat wiadomości. Aby dodać załącznik, dotknij ikonę strzałki. Dotknij pole Załączniki. Wybierz rodzaj załącznika, na przykład dokumenty. Aby wysłać dokumenty, musisz je najpierw przesłać do komputera. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Przesyłanie plików pomiędzy urządzeniami. Dotknij nazwę załącznika, który chcesz dodać. Dotknij ikonę Wstecz. Potwierdź, dotykając Wykonane. Załącznik został dodany. W polu tekstowym Tu wpisz wiadomość, wpisz treść wiadomości. Aby wysłać wiadomość, dotknij Wyślij. Wiadomość została wysłana. Aby powrócić do ekranu głównego aplikacji, przeciągnij palcem okno aplikacji poza ekran telefonu.